Cześć, ja jestem Oscypek i witam Was na nocnych Witoszycach. Chciałbym Was powitać w słonecznym dniu, tak jak ostatnio jechaliśmy na Witoszyce i był live, lecz no niestety nie dopisała nam dzisiaj pogoda. Mamy bardzo deszczowy dzień. Ciekawe, jak to się odbije na frekwencji, jak zawsze na strzelankach, oby, oby nie. Nie będę dłużej przeciągał w samochodzie, bo jest szaro, buro i ponuro. Spotkamy się z powrotem na miejscu. Ten vlog nie będzie rozbudowany, bo nie mam termo ani noktowizji, żeby wam pokazać, co się tu dzieje. Frekwencja nie jest najgorsza, ale i zabawa będzie przednia. Wszystko działa, teren ograniczony, także my będziemy się dobrze bawić. Może coś się uda nagrać, to wam pokażę więcej. I witam Was bardzo serdecznie w moim warsztacie na podsumowaniu. To jeszcze w tym sam dzień nagrywany, także liczy się, nie nagrywałem tego w samochodzie, bo i tak byście nic nie zobaczyli, było bardzo ciemno, a też chcieliśmy jak najszybciej wrócić do domu po całej imprezie. Co mogę powiedzieć o tej strzelance? No, pogoda dopisała, bo przestało padać, jak przyjechaliśmy i utrzymała się aż do 24, kiedy zakończyliśmy się strzelać. Nikomu nic się nie stało, nic nie pogubiłem w nocy, jedyny minus to mi PTT chyba rypło w słuchawkach i w ogóle nie nadawałem, albo mikrofon mi w słuchawkach walnął i to była dupa blada, bo nikt mnie nie słyszał, a też nie chciałem używać radia tak otwarcie, bo chciałem się czasami ukryć. Jaki był tam klimat tak naprawdę? Musicie się sami przekonać. Praktycznie wystarczy jedna impreza <clears throat> ekipy co2 Collective i już będziecie wiedzieć, że warto do nich wracać, warto do nich jechać, zawsze się tam dobrze człowiek bawi. A ja nie będę wam nic za dużo opowiadał, musicie się sami przekonać. Ja tylko chłopakom oczywiście dziękuję za poświęcony czas, za to, że sami nie grali, a nas pilnowali, żebyśmy się dobrze bawili i bezpiecznie.
Dzięki, że dotrwaliście do końca. Zapraszam do innych moich nagrań, a także do opisu, gdzie znajdziecie kody rabatowe u moich sponsorów. Cześć!